Cześć, z tej strony Kaw, Kawo i dzisiaj gramy w C S A dwójkę normalnego. Świeżo jesteśmy po trollowej rundzie, już mu to powiedziałam, że to był troll.
No właśnie, nie lubię go, on jest father. <laughs>
No i dzisiaj gramy normalne, po prostu w C S A dwójkę, skrzydłowe.
Ja chyba zacznę.
No i tyle, dobra. Możesz zaczy- weź jeszcze overpass, weź wszystkie mapy włącz, nie, nie tylko Nuka. O, dobra i te...
Nie, Inferno nie.
No dobra, no.
Albo nie.
No jak tam chcesz, dobra, odpal.
A, ja mam kolano z tej strony Kuba, ze mną jest oczywiście Kawo i chcieliście kiedyś zobaczyć, jak nuby grają przeciwko kilku prosom?
Kawo. Gramy w C S A. Prawda?
E, jak tak, e, widzicie dobry film.
Jakby co, to ja ogólnie ostatnio, gdy tak po prostu sobie randomowo sam w C S A grałem, to na Nuku grałem, to byli tacy, takie nuby były po, mo- po przeciwnej stronie mojej i tak wygrywałem.
My jesteśmy nubami. Ja też. Też nimi grałem.
No...
Nie, ale to co mnie wnerwia o nowym Vertigo, to że teraz side'em jest B.
Co?
A, A znaczy się. Side'em.
Coś z sajtem?
A. Że idzie się na A, a nie na B.
Aha.
Teraz jak się szło na B, nie?
Ja nawet się nie nawet uwagi nie zwróciłem.
Ja tak, dobra, on prawdopodobnie jest na B.
Ej, co jest? Ej, wait!
Jak pisałem, pisałem randomowi, nie?
A nie, dobra, dobra, nie, nie, nie. Hmm.
Się, ten, tak jakby ja nie lubię tego sajta.
Hmm.
Patrz, i najgorzej jak ktoś skampi, kurde, tutaj.
Hmm.
Jakiś w, w, w
O kurde, ej, co, skąd ty masz cztery pingu tylko?
No bo jestem pro.
To nie zależy od bycia prosem.
To był żart. A poza tym to dlatego, że prawdopodobnie mam dobry fotel gamingowy.
Nie jest, to nie zależy od fotela gamingowego.
No dobra, to był żart. Tylko jak ktoś cheatuje, to mówi no.
Jezus, ej, ej, to są słabi, to oni są słabi.
A, a wiesz, że ka prawdopodobnie każdy tak udaje, nie? Na początku.
No, no nie, nie każdy. I nieprawdopodobnie. Czy to nasze skiny?
Mi to lepiej. A, a ja ci tego skina nie kupiłem?
Tak. Na moje urodziny kupiłeś.
Hmm? A ty mi coś lepszego kupiłeś, więc...
Um, jeszcze, jeszcze te, jeszcze te, jeszcze to mi kupiłeś.
I tak, ja ci mało dałem.
No, ja ci kupiłem Garry's Moda.
No właśnie. Ja ci mało dałem.
No. No. Nie, no ale to nic, i tak mi tyle starczy. To jest idealny prezent od ciebie był.
Ten skin jest super.
O kurde, tutaj są, o, obydwoje. No nie, już mnie trafili.
Ja też ci dziękuję.
No, nie ma sprawy.
Oh my fucking god! Oh my fucking, oh my balls, my balls.
Ale widzisz, ej, oni... O kurde. Nie no, ej, ale ten Sobel.
Ale jeden go zabiję!
Jak ten Sobel to robi? On miał awka, to awka miał Sobel właśnie akurat wtedy.
Brzmi trochę jak ten artysta.
Hm.
Muzyczny.
No.
Sopel, Sopel, Sopel.
Bo my jesteśmy na tej mapie po gorszej stronie.
Ja tutaj będę kampił.
Mhm, ok. Ale dziwny jest teraz start tego Vertiga.
Chyba ich słyszałem.
O, na dole są, Jezus, nie patrzyłem.
Jesteśmy trash. Oła, no, no, ja jestem taki tragiczny w tą, oła. E, czekaj, ty montujesz swoje filmy?
Tak.
Czyli wycinasz wszystko?
Nie wszystko, ale wycinam.
Ale może wycinać.
Mhm.
Pipi mnie boli. Pipi mnie boli.
Mhm, okej, okej.
Że po kastracji.
Okay. Czemu teraz zaczynamy ogólnie dwoma tymi?
Dobra.
Są dwa spawny. C T.
No ja pierdzielę, oni są tam. <laughs> Dobra. Dobra. Pamiętasz, jak mówiłem o tobie, że, o, że jesteś fatherless?
Nie.
Oni są fatherless i motherless.
Aha. No. I tak...
Oni nie wiedzą, co to father figure.
Hm. Tak w ogóle to jest taki fajny Far Cry w promocji. I czy byś kupił sobie
Ile?
za trzydzieści sześć złotych ze stu siedemdziesięciu, ze stu osiemdziesięciu, ze stu osiemdziesięciu.
Umieram.
Hmm, szkoda.
Okej, tam są. Być może tu drugi będzie.
Tutaj są, bo słyszę kroki. O co? Obity jest trochę ten deglo.
No to będę tutaj kampił.
Mhm.
Gdzie to?
Dobrze.
Nie, co ja robię?
Nie.
No ja, ile mu zostało? osiemdziesiąt jeden. Zadałem mu tyle.
No, bam, bam.
Umrzeć. Dobra. Dobra, kupię sobie nowe. Nie, nie, ja rzadko kupuję nowe, ale kupuję nowe. Bo jest fajne, no. Aż tutaj ra, sa, sarge.
I pewnie tam teraz nie idą tamtędy.
No, idą do A.
Hmm.
Ale patrz, ja ich odejdę drugą stroną.
No. Co to jest? Ej, ale oni to Vertigo zmienili? Nie na pierwszy, nie kiedy wyszło C, kiedy wyszła ta mapa na C S dwa. Oni zmienili później, w jakimś update'cie.
No, też mi się chyba tak wydaje.
Mi się nie wydaje, bo ja grałem Vertigo w C S dwa, kiedy wyszło dopiero.
Tu plantuję, plantuję!
Wiem, wiem, ja tutaj idę właśnie.
Ja chcę umrzeć. Ała, serio mnie ten pipi boli. Dobra. Zawsze jak mówię ała, to wiesz, o co chodzi.
Tak.
Dobra. Jeszcze go typa. O mój! Ale że się idealnie ruszył.
Nie, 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 nie! O! Ale fart! Nie, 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 proszę, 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 proszę.
Aż mi się wydaje. Nie, że jesteś taki super dobry, tylko sposób obracać kamerą.
Cztery, trzy, dwa. Jest, zdążę, zdążę, jest.
A ma prawie byś miał achievement. Dobra, bierzemy to, bierzemy M cztery A jeden S, ja biorę granat zapalny, zaczepny.
Mm, bo tutaj teraz nie ma przejścia, no.
No, jak był fight na B, było lepiej.
No.
Troszkę ćwierkały.
Nie, nie, Jezu, ja bym go tak zabił.
Kampie.
Okej.
Chciałem strzelić kością, bo mnie bolała.
Okay.
Nie wiem, jak to jest. Nie, oni są tu. Nie, tak? Nie. Słyszę ich. O mój Boże!
Dobrze. O!
Ja pierdzielę, jestem walonym idiotą, który bez... A, dobra.
Bo oni znają tą, tą mapę.
Raszujemy na nich? Dawaj bierz jakiegoś shotguna i raszujemy. A.
W następnej rundzie.
Zaraszujemy następ następnym razem, no.
A. O. Jak, nie wiem, jak, jak był site na B, było sto razy milionów lepiej.
No.
I weź mnie tam postać.
Mhm.
I się jeszcze da. A on, dobra, oni są na innym sajcie. Mhm, no. Idź drugim, ja idę tym.
Mhm.
Ła. A mnie swędzi dupa. No ja pierdzielę, nienawidzę. Umrzeć.
Nie.
Bo to jak... Ej, ej, znam już tytuł na ten, na tą, na, na ten filmik.
Chwila, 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 nie, nie.
Dwa nuby grają w grę dla prosów. Prosów.
Mhm.
E, fejkuj może? Nie wiem.
Wiem. Nie, ja go co?
O, no co za mały bieg.
Ja mu trafiłem w głowę u mnie. Nie wierzę.
U mnie nie, u mnie nie.
A u mnie mu trafiłem. No i on zabrał.
W sensie oni tu to jeśli nie mają mamy, to jest wiadomo akurat. Dobra, bierzemy shotguna i raszujemy chyba. O!
Ja noże wziąłem.
Ale lecę tam.
Mogę cię podsadzić znowu, chodź. Idą tu. Chyba.
Oczywiście, że nie.
Tu są. Nie! Jak? Ile mu zadałem? Poczekaj, gdzie się to patrzy? No nie wiem, ile mu zadałem.
O, swędzi mnie. I nie mam defuza.
No widzę go tam, on jest znowu tam, on jest znowu tam, gdzie mnie zabił. Gdzie mnie zabił, on jest tam. Klikaj, klikaj, nie, nie ten.
Nie.
Dobrze.
Ej, mam, mam pomysł, mam pomysł.
No.
Nie, to była nasza ostatnia runda. Eee, to była nasza ostatnia runda.
No nie, ja chcę ich strzelić w łeb, bo on tam, tamten napisał kropkę i wiesz o tym. Kupujemy dwie, dwie berety.
No, oczywiście.
Dwa berety, gang.
A ty, ja ty mi, ty nie lubisz, jak ja mam gr-, dwo, gram dwoma beretami.
Wiem, ale dzisiaj to wyjątek. Bo zobaczyłem moc.
Daj bombę, daj bombę, daj bombę, daj bombę. Bo już nie można na B iść.
No nie, może tylko na.
Hmm.
Chyba kto to wymyślił?
Chyba, że się da jakoś przeskoczyć.
Kto poszedł na spotkanie i ten, i powiedział: mhm, tak musi być.
S-, dobra, strzelaj tam czasami. Dobra.
Gdy typa?
Dobrze.
No i jedno. I co miał? Miał digla! Mój dikelek mały.
Co?
Dobra, co?
Co ty mówię?
Hmm? O ja? Ja nic nie mówiłem. No chodź.
Mhm.
A, dobra. Eee,
A idę od razu A, a i ty idź znowu tam do góry.
do kibla. Ja, ja, ja iść do góry?
Mhm. A żeby ich znowu ich zbejtować. Wiedziałam, że tam jest, widziałam go. No co?
Wiesz go?
Nie, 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 nie. I drugi to jest. Nie! Ale jest obity dużo, ten jeden. Ten drugi jest obity, ten drugi jest obity dużo. On jest tam, za tą zasłoną, za tą zasłoną jest. Tam. O! Bo go dużo obiłem.
Dobrze, dobrze grasz, dobrze gramy.
Mhm.
Patrz, nie, po prostu terroryści mają łatwiej tutaj. Bo tak jakby to jest strasznie zły update dla antyterrorystów.
No. No, dosłownie. A znowu idę od razu tam. A ja pamiętasz, gdy my się schowaliśmy w tych i cały czas kampiliśmy?
Wel.
Czy to nie ty byłeś?
Nie, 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 to byłam ja, to byłam ja.
No.
Oni słyszą, jak zmieniam broń.
Nie, nie, oni nie słyszą.
<laughs>
A zmień broń. No nie, nie słyszą. Właśnie ja też nie słyszę i to chciałam powiedzieć. Bo ja wiem, że nie słyszą, bo ja nawet nie słyszałam swoich teammateów. Jak zmieniasz broń. Nie! Jest obity trochę. Nie.
Nie!
Patrz, bo ja, się, bo ja chciałem tak rzu- rzucić ten, a ubiłem się o barierkę. Ja pierdzielę, kto to zamontował?
Mm. My, my już to nie, tego nie wygramy.
Zabiję samą sobie.
Ale przynajmniej, przynajmniej remis spróbujmy zrobić.
Ale... Na pewno nie, ale ok.
Spróbujmy.
I tutaj są.
Okej. Jest. Co ty go zabiłeś? Nie, to ja powinienem go zabić. Ja go strzelam. Zabrałeś mi killa. <gasps> Masz, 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 masz.
Debilu. Dzięki.
Proszę.
Ja pierdzielę.
Ja myślałem, że to cię nie zabije.
Ja nie.
Ej, dobra, zróbmy to jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz.
Dobra, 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 dobra.
Znaczy ja, ja wiem, że to się na czerwone zamienia, ale możemy, może być, że...
Serio? Ano. Ale nie, to się zamienia jak jest ten. Jak jest po prostu zamknięte.
Nie, jak ktoś jest w środku.
Już skończyłem, a ty?
Ja tutaj siedzę tylko, żeby na telefonie grać.
Papieru nie ma. Papieru nie ma.
Jest! U mnie jest.
A nie, tu jest. Ale, ale tu jest jeden ten.
Idziemy już, idziemy, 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 idziemy.
Czterech.
Po cichu, po cichu.
Biegnę.
Mm. No, dostał raz w głowę.
Sorry, że ci zabrałem, ale wiesz. Po prostu próbuję, żebyśmy to...
Możliwe, że jest tu.
Ej.
Bomba, bomba, bomba! O, dobrze.
To jest S, S S G. Kto gra S S G? No, no ja grałem w poprzedniej rundzie wtedy, wiesz.
Nie wiem. Mhm.
Ale no.
Możemy jeszcze wygrać.
Zremisować miałeś na myśli, o mój Boże, ale bekłem.
No, tak, tak, tak. Dawaj jeszcze raz. A co jak zadzwonimy, zadzwonimy pod ten numer tutaj? A w ogóle.
W realu bym zadzwonił. Dobra.
No.
Ale tak bo boję się, że mi kurde zabiorą całe pieniądze.
Hm. Do minuty czekamy.
W razie to szykuj się, że jak ktoś otworzy, to walnie mu heada.
Już wychodzimy.
<laughs> Znowu. Przestań! Oni to słyszą, no i teraz wiedzą pewnie, gdzie jesteśmy.
No to muszę myśleć, co?
Ja idę... Nie! Ja już go strzelałem! Proszę, Kuba, proszę, Kuba. O, o, o dobrze! O! Ja wiedziałam, że on tam będzie, oni zawsze tam są.
Tak, ja tak, ja chciałem, patrz, rzucić o tą ścianę, nie, żeby się odbiło tam i poleciał ten, ten, ale wiesz, coś mi nie wyszło, bo jestem idiotą.
Mhm. Mhm.
Ja mam pomysł.
Patrz na mnie. Patrz na mnie. Jak mrugniesz, to... Jak, um, um, jak mrugniesz... Mrugnąłeś, to cię zabijam. Nie no, chodź.
Też, wszedł ze mną.
Teraz, teraz nie, teraz chodź na kucaka i... Znaczy nie na kucaka, tylko pod shiftem. I idźmy od razu, żeby, podej- żeby nie podejrzewali. Że, że, po, żeby po...
Znaczy, mi się zawsze boję, że ktoś słyszy jak ten, jak zmieniam broń.
Nie, nie.
Wiesz co robić.
Tak. Nie! Strzeliłem go tak dużo razy, powinien zginąć. S!
Zamień? Odwróćmy tabelę, niech my byćmy na czele. Ej, sześć dziewięć.
Napisałbym takie nieładne słowa, ale bym dostał bana. Pewnie. O, wyszli! <laughs> Boją się.
Dobra.
Zgłoś? Poczekaj.
Najgorszego, najgorszego odcinka. Yy, dobra.
Nie! Czemu wyszedłeś?
Nie wyszedłem.
O. Dobra, nie chce mi się już.
Bye, bye.
Dobra, do widzenia, to ostatnie, to tyle z dzisiejszego odcinka, do widzenia i pa pa.
A która godzina?